Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, teraz jest na to czas. Kiedy kanał osiągnie 5000 subskrybentów, podzielę się niespodzianką, którą przygotowałem specjalnie dla Was. Chłodna, przesiąknięta solą bryza z nad Bałtyku wdzierała się do sali wykładowej Ośrodka Szkolenia Wojsk Specjalnych w Gdańsku. W powietrzu unosiła się ciężka woń potu, prochu i nieustępliwości. Kandydaci do JDW GROM, elity polskiej armii, wchodzili do środka patnana, utykając i masując obolałe mięśnie po kolejnym morderczym torze przeszkód, znanym pieszczotliwie jako ścieżka zdrowia. Zatrzymali się gwałtownie, a ich twarze wyrażały czyste zdumienie. Na froncie sali, przy niewielkim biurku, stała kobieta, której nikt się tu nie spodziewał. Drobna, w okularach o cienkich oprawkach, z kasztanowymi włosami upiętymi w ciasny kok. Ubrana była w proste, beżowe spodnie i białą koszulę. Strój, który bardziej pasował do uniwersyteckiej auli niż do miejsca, gdzie hartuje się stal ludzkich charakterów. Wyglądała jak wykładowczyni, a nie ktoś, kto mógłby czegokolwiek nauczyć najtwardszych żołnierzy w kraju. W sali rozszedł się cichy szmer, pełen drwiących uśmieszków i tłumionego śmiechu. Urocza pani profesor, mruknął jeden z kursantów. Chyba pomyliła pani salę, pani doktor, dodał drugi, ledwo powstrzymując chichot. Nawet lider grupy, potężny jak dąb Marek Zawadzki, mierzący blisko 2 metry, skrzyżował ramiona na piersi i prychnął z pogardą. Jesteśmy tu, żeby walczyć, a nie słuchać wykładów z psychologii. Rzucił na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Żaden z nich nie miał pojęcia, że w ciągu kilku tygodni ci sami mężczyźni będą patrzeć na nią z niemym podziwem. Zobaczą blizny na jej ramionach. Będą świadkami, jak w kilka sekund rozkłada na łopatki ich najlepszych ludzi. I będą stać na baczność, gdy dowódca ujawni prawdę. Ta pani profesor nie była jedynie akademiczką. Była wojowniczką, której kryptonim szeptano z szacunkiem na polach bitew od Iraku po Afganistan. Pułkownik Czarniecki, komendant ośrodka, wszedł do sali z kamienną twarzą, ucinając wszelkie szepty. Spocznij, rzucił krótko. Panowie, poznajcie doktor Elżbietę Sokołowską. Przez najbliższe tygodnie, 4 godziny w tygodniu, będzie prowadzić z wami zajęcia z teorii walki asymetrycznej. Ciszę, która zapadła, przerwał stłumiony chichot.
Teoria. Dla ludzi, których żywiołem było błoto, ogień i fizyczna konfrontacja, to słowo brzmiało jak synonim słabości. Zawadzki, który już zdążył wyrobić sobie pozycję nieformalnego przywódcy dzięki swojej sile i determinacji, zabrał głos w imieniu wszystkich. Jego ton był formalnie uprzejmy, ale kryła się w nim ledwo skrywana drwina. Z całym szacunkiem, pani doktor, ale wróg nie będzie się przejmował naszymi teoriami, kiedy wokół będą latały kule. Spojrzenie Sokołowskiej było spokojne, ale ostre jak brzytwa. Kursant Zawadzki, proszę zademonstrować procedurę czyszczenia pomieszczeń. Marek ruszył z mechaniczną precyzją, wykonując każdy ruch idealnie, jakby był wyjęty z podręcznika. Kiedy skończył, z jego twarzy biła duma. Sokołowska kiwnęła głową. Podręcznikowo, owszem, a teraz pozwolę sobie pokazać 7 fundamentalnych błędów w pańskim podejściu. Przez następne 10 minut z chirurgiczną precyzją zdemontowała jego pokaz. Wskazywała na niewłaściwe kąty, martwe pola i słabości, o których nie wspominał żaden regulamin. Drwiące uśmieszki na twarzach kursantów powoli znikały. Zawadzki zacisnął szczękę, a na jego szyi nabrzmiała żyła. W pewnym momencie, gdy wskazywała coś na tablicy, rękaw jej koszuli zsunął się nieznacznie, odsłaniając postrzępioną, białą bliznę biegnącą wokół nadgarstka. Szybko go poprawiła, ale jeden z kursantów, bystry i spostrzegawczy Kacper Jankowski, zauważył to. Zrozumiał, że teorie to nie jedyna rzecz, jaką nosiła ze sobą ta kobieta. Dzień po dniu Sokołowska męczyła ich nie pompkami czy sprintami, ale ćwiczeniami z percepcji. Mówiła o efekcie zakotwiczenia, heurystyce dostępności i o śmiertelnych błędach popełnianych przez operatorów, którzy polegali wyłącznie na sile. Zawadzki stawał się coraz bardziej niespokojny. Musimy być silniejsi, szybsi, bardziej agresywni. To nas utrzymuje przy życiu. Wybuchnął w końcu. Jej odpowiedź była jak sztylet owinięty w spokój. Najsilniejszy operator, jakiego znałam, zginął, ponieważ nie potrafił się dostosować. Użycie czasu przeszłego znałam. Uciszyło salę. Mówiła tak, jakby tam była. Niektórzy kursanci pochylili się do przodu, zaintrygowani. Inni przewracali oczami. Zawadzki kipiał ze złości.
Punkt zwrotny nastąpił, gdy wprowadziła ćwiczenia z manipulacji sensorycznej. Specjalistyczny sprzęt, który dezorientował nawet najlepszych. Oślepiające światła, kakofonia dźwięków, iluzje optyczne. W ciągu kilku minut kandydaci do GROM, dumni ze swojej żelaznej kondycji, potykali się jak rekruci pierwszego dnia. To nie jest szkolenie, mruknął Zawadzki na tyle głośno, by wszyscy słyszeli. To jakaś psychologiczna tortura. Oczy Sokołowskiej stwardniały. Ghazni, 2012 rok. Trzech naszych operatorów zginęło. Rebelianci użyli dokładnie tych taktyk. Siła fizyczna nie mogła ich uratować. Tego typu szkolenie by mogło. Sala ponownie zamilkła. W trzecim tygodniu niechęć do niej zgęstniała do granic możliwości. Ktoś narysował na tablicy okrutną karykaturę. Chudą panią profesor niesioną na rękach przez prawdziwych żołnierzy. Sokołowska starła rysunek bez mrugnięcia okiem, ale Jankowski, zawsze czujny, podszedł do niej przed zajęciami. Pani major, przepraszam, pani doktor, chciałem przeprosić. Nie wszyscy uważają to za żart. Niektórzy z nas widzą w tym wartość, ale to Zawadzki tu rządzi. Uśmiechnęła się ledwo zauważalnie. Tylko do czasu. Tego dnia podzieliła ich na zespoły do kolejnych ćwiczeń sensorycznych. Wyniki były upokarzające. Nawet drużyna Zawadzkiego wróciła pokonana, zdezorientowana i wściekła. Zebrała ich wszystkich. To ćwiczenie zostało zaprojektowane tak, abyście ponieśli porażkę. Wasze ciała są silne, ale wasze umysły nie są wytrenowane. Od dzisiaj to się zmieni. To strata czasu, warknął Zawadzki. W oczach Sokołowskiej za szkłami okularów pojawił się stalowy błysk. W Afganistanie patrzyłam, jak umiera człowiek, który myślał dokładnie tak jak ty. Jego mięśnie nie mogły go ocalić. Jego umysł mógłby... Sala zamarła. Użyła słowa patrzyłam. Pewność siebie Zawadzkiego zaczęła pękać. 3 tygodnie po rozpoczęciu programu sala wykładowa przypominała pole bitwy. Nie było tu błota i kul, ale napięcie i urażona duma wisiały w powietrzu, gęsto jak poranna mgła nad Zatoką Gdańską. Doktor Elżbieta Sokołowska stała przy tablicy, analizując ostatnią symulację taktyczną zespołu Zawadzkiego. Jej spokojny głos ciął ostrzej niż nóż bojowy. Wasze podejście było technicznie poprawne, ale strategicznie katastrofalne. Ten wzorzec wejścia tworzy klasyczny lejek śmierci. W Iraku taki sam manewr kosztował życie 4 operatorów.
Cierpliwość Zawadzkiego w końcu się wyczerpała. Z całym szacunkiem, pani doktor, ale tego nie nauczyła się pani z książek. Te taktyki były testowane w boju, przez prawdziwych operatorów. Jej marker stuknął o tablicę. Górne piętra w dystrykcie Al-Askar tworzą strefy krzyżowego ognia. 7 sekund po wyważeniu drzwi wasz zespół byłby martwy. Wiem to, bo to widziałam. Jej słowa spadły jak młot. Były zbyt konkretne, zbyt precyzyjne. Kursanci poruszyli się niespokojnie na swoich miejscach. Bystre oko Jankowskiego znowu coś wychwyciło. Sposób, w jaki dotknęła boku, mówiąc o ranach postrzałowych klatki piersiowej. Gest zbyt osobisty jak na czystą teorię. Następnie opisała zniekształcenia sensoryczne towarzyszące pierwszemu zabiciu wroga w walce. Spowolnienie czasu, deformacja dźwięków, wyostrzenie kolorów. Jej głos był spokojny, kliniczny, ale niósł ze sobą ciężar, którego nie dało się znaleźć w żadnym podręczniku. A skąd pani może wiedzieć, jakie to uczucie odebrać komuś życie? Warknął Zawadzki, gwałtownie wstając. Sala zamarła. Sokołowska nie drgnęła. Strona 94 w pańskich materiałach omawia neurologiczny stres bojowy. Kontynuujmy. Jej odmowa podjęcia konfrontacji tylko podsyciła jego gniew. Gdy zajęcia się skończyły, kursanci wychodzili w milczeniu, ale Zawadzki został. Jego potężna sylwetka górowała nad jej biurkiem. Głos ściszył, ale stał się ostry jak odłamek. Myślę, że czas przestać udawać. Uczy pani o wojnie ludzi, którzy naprawdę będą walczyć, podczas gdy pani nigdy nie widziała walki na oczy. To czyni panią zagrożeniem. Sokołowska spokojnie układała swoje notatki. Pańska troska została odnotowana. Nie, warknął, podchodząc bliżej. Pani nie rozumie. Ci ludzie mi ufają. Pójdą za mną w ogień, nie za panią. Pani teorie podważają wszystko, co zbudowaliśmy. W końcu podniosła na niego wzrok, jej spojrzenie było niewzruszone jak skała. Przywództwo nie polega na byciu najsilniejszym w pomieszczeniu. Polega na wiedzy, kiedy siła nie jest odpowiedzią. Coś w Zawadzkim pękło. Jednym ruchem chwycił ją za gardło i z impetem przycisnął do ściany. W sali rozległy się zduszone okrzyki. Kilku kursantów, którzy ociągali się przy drzwiach, zamarło w szoku. To jest walka, pani profesor, wysyczał Zawadzki. To jest to, do czego trenujemy. Przemoc, zagrożenie, a nie te pani teorie.
Przez jedno uderzenie serca nie stawiała oporu. Jej oczy były utkwione w jego twarzy, zimne, kalkulujące. A potem wszystko się zmieniło. W mgnieniu oka, zbyt szybko, by można było to prześledzić, kobieta, którą uważali za bezradną akademiczkę, zniknęła. Jej dłonie poruszyły się z prędkością błyskawicy. Złamała jego chwyt, wykręciła mu ramię i powaliła go na ziemię. W sali rozległ się głuchy, nieprzyjemny trzask, gdy jego bark wyskoczył ze stawu. W ciągu sekund ich najsilniejszy człowiek leżał twarzą do podłogi, unieruchomiony jej kolanem na karku. W sali zapadła absolutna cisza, przerywana tylko urywanym oddechem Zawadzkiego. Drzwi otworzyły się i wszedł pułkownik Czarniecki. Jego wyraz twarzy był nieprzenikniony, niemal pozbawiony zdziwienia. Spocznij, majorze. Słowa te uderzyły jak grom. Majorze? Szepty przebiegły po sali. Sokołowska puściła Zawadzkiego i wstała ze spokojną precyzją, poprawiając koszulę. Naukowiec zniknął. Pozostał wojownik. Głos pułkownika Czarnieckiego był twardy jak stal. Panowie, pozwólcie, że właściwie przedstawię wam waszą instruktorkę. To jest major Elżbieta Sokołowska, jednostka wojskowa GROM. Kryptonim Zjawa. 15 lat doświadczenia operacyjnego. Odznaczona Orderem Virtuti Militari i Gwiazdą Afganistanu z mieczami. Pionierka taktyki walki kognitywnej, która na nowo napisała naszą doktrynę. I jedyna ocalała z operacji Bursztynowa Tarcza. Cisza zgęstniała, przechodząc w nabożny lęk. Każdy żołnierz w tej sali słyszał legendy o bursztynowej tarczy, tajnej misji, podczas której zginął cały zespół GROM. Ta jedna osoba, która przeżyła, stała się legendą, choć nikt nie znał jej tożsamości. A teraz stała przed nimi. Zawadzki siedział na podłodze oszołomiony, z bezwładnie zwisającym ramieniem. Jego duma została zmiażdżona, jego pewność siebie obrócona w pył. Spojrzenie pułkownika omiotło salę. Wyśmiewaliście taktyki, które ratowały życie na polach bitew na całym świecie. Lekceważyliście lekcje wykute we krwi. Blizny major Sokołowskiej zostały zdobyte w miejscach, w których większość z was by nie przetrwała. Jest tu, ponieważ sama siła już nie wystarcza. Nauczcie się tego teraz, albo nie przetrwacie wcale.
Kursanci spuścili wzrok, a na ich twarzach malował się wstyd. Zawadzki, niegdyś najgłośniejszy, wyglądał jak wydrążona skorupa. Major Sokołowska poprawiła rękaw, jej spokój powrócił. Zajęcia odwołane. Mężczyźni wychodzili w milczeniu, wstrząśnięci. Ale Jankowski został na chwilę, spoglądając na nią nowymi oczami. Blizny, opowieści, ta niewzruszona pewność siebie. Nagle wszystko nabrało sensu. Zjawa nie była instruktorką z zewnątrz, była jedną z nich. Następnego ranka sala wykładowa była pusta, z wyjątkiem pułkownika Czarnieckiego. Szkolenie zawieszone na 24 godziny, powiedział beznamiętnie. Ludzie muszą to przetrawić. A Zawadzki jest pod obserwacją. Jego kariera może być skończona. Sokołowska odłożyła swoje notatki. Działał w oparciu o założenia. Błędne, niebezpieczne, ale autentyczne. Czasami ból jest jedynym nauczycielem. Mogłaś go zneutralizować bez powodowania kontuzji, zauważył ostrożnie Czarniecki. Tak, ale musiał poczuć cenę swojej arogancji. Później tego wieczoru znalazła Zawadzkiego w izbie chorych z ramieniem na temblaku. Nie podniósł wzroku. Wyrzucają mnie. Mruknął. Napaść na instruktora. To koniec. Patrzyła na niego przez chwilę. Czy tego właśnie chcesz? Spojrzał na nią zaskoczony. To, czego ja chcę, nie ma znaczenia. Przekroczyłem granicę. Dla mnie ma, powiedziała cicho. Ponieważ jeszcze nie podpisałam twojego raportu. Zdezorientowanie przemknęło po jego twarzy. Dlaczego? Zaatakowałem panią. Owszem, przyznała. Ponieważ myślałeś, że jestem cywilnym akademikiem, uczącym teorii, które mogą zabić twoich ludzi. Twoje pobudki były błędne, ale zakorzenione w lojalności. Ten instynkt szanuję. To fundament przywództwa. Problemem nie była twoja chęć ochrony, ale twoje założenia. Jego głos się załamał. Więc co teraz? To zależy od ciebie. Możesz odejść z nienaruszoną dumą i nietkniętą ignorancją. Albo możesz zostać i nauczyć się, czego wymaga prawdziwa siła, zarówno mentalna, jak i fizyczna. Zawadzki wpatrywał się w podłogę, a potem znowu na nią. Myliłem się co do pani, co do walki. Chcę się uczyć. Skinęła głową. Szkolenie wznawiamy o 8:00. Nie spóźnij się.
Następnego ranka atmosfera w sali była nie do poznania. Każdy kursant stał na baczność, a w ich oczach płonął szacunek tam, gdzie kiedyś gościła pogarda. Nawet Zawadzki, z ramieniem wciąż na temblaku, stał prosto jak struna. Usiądź, powiedziała prosto. Zalała ją fala pytań. Czy to prawda, że była pani jedyną ocalałą z operacji Bursztynowa Tarcza? Tak. Mój zespół wpadł w zasadzkę. Straciliśmy 7 operatorów. Odniosłam liczne rany, ale udało mi się wycofać z kluczowymi danymi wywiadowczymi. Pani blizny, nadgarstek, Afganistan, pojmanie, tortury. Uszkodzenie nerwów jest trwałe. W sali zapadła cisza. W końcu Zawadzki podniósł rękę. Jego głos był teraz cichszy, pełen pokory. Pani major, powiedziałaś, że najsilniejszy operator, jakiego znałaś, zginął, bo nie potrafił się dostosować. Kto to był? Spojrzała mu prosto w oczy. Twój ojciec, starszy chorąży sztabowy Grzegorz Zawadzki, 2 razy uratował mi życie, zanim stracił własne. Był silniejszy niż 10 takich jak ja, ale polegał wyłącznie na mięśniach. Kiedy kontuzja mu to odebrała, nie potrafił się przystosować. To kosztowało go wszystko. Powietrze w sali zamarło. Twarz Zawadzkiego straciła kolor. Mój ojciec, wyszeptał. Tak. I dlatego tu jestem. Ponieważ siła fizyczna to za mało. Adaptacja to przetrwanie. Kursanci pochylili się do przodu, ich długopisy skrobały gorączkowo po notatnikach. Sala, niegdyś zatruta wątpliwościami, teraz płonęła szacunkiem. Pani profesor zniknęła. Ujawniła się wojowniczka, a ci mężczyźni już nigdy nie spojrzą na nią tak samo. Kolejne tygodnie nie przypominały niczego, czego ci żołnierze kiedykolwiek doświadczyli. To, co zaczęło się jako sceptycyzm, przekształciło się w dyscyplinę, a następnie w nabożny szacunek. Tam, gdzie kiedyś drwili, teraz pochylali się w milczeniu, notując każde słowo major Elżbiety Sokołowskiej. Jej wykłady nie były już abstrakcyjnymi teoriami. Każda blizna, którą pokazywała, każda porażka taktyczna, którą analizowała, każdy moment jej spokojnej pewności siebie niósł ciężar przetrwania. Zaczęli postrzegać ją nie jako wykładowczynię, ale jako wojowniczkę, która zapłaciła krwią za każdą lekcję.
którą im przekazywała. Zawadzki z unieruchomionym ramieniem przeszedł największą transformację. Mężczyzna, który kiedyś ją lekceważył, teraz słuchał z największą intensywnością, zaciskając szczękę, gdy przyswajał każdą zasadę. Nie był już najgłośniejszym głosem oporu. Był pierwszym, który przyznawał, że czegoś nie rozumie. Pierwszym, który zgłaszał się na ochotnika do ćwiczeń mimo kontuzji i pierwszym, który kiwał głową ze zrozumieniem, gdy podkreślała wyższość adaptacji nad siłą. Dla pozostałych ta zmiana była jeszcze potężniejsza niż jej ujawnienie. Skoro najsilniejszy z nich mógł schować dumę do kieszeni i uczyć się od niej, to oni też mogli. Wykłady szybko ustąpiły miejsca ćwiczeniom praktycznym. Przemarsze przez tor przeszkód z zawiązanymi oczami. Symulowane rany podczas manewrów taktycznych. Misje z ograniczonym czasem i nieoczekiwanymi zwrotami akcji. Utrata broni, zepsute radio, awarie sprzętu. Za każdym razem Sokołowska wprowadzała w ich uporządkowany świat chaos. Tu i gdzieś chaos. Za każdym razem przypominała im, że przewaga fizyczna nie znaczy nic, jeśli umysł załamuje się pod presją niepewności. Uczyła ich walczyć w ciemności, walczyć w stanie dezorientacji, walczyć, gdy z ich ciał uchodziła siła. Powoli przestawali polegać na pamięci mięśniowej i zaczynali myśleć jak drapieżniki, które adaptują się szybciej niż ich ofiary. Pewnej nocy pułkownik Czarniecki obserwował ich po cichu z tyłu, gdy Sokołowska krzyczała przez tor przeszkód: Straciłeś broń główną i zostałeś trafiony w dominujące ramię. Wrogi oddział zbliża się od trzeciej. Masz pod opieką dwóch cywilów. Jaki jest twój ruch? Kursanci wykrzykiwali odpowiedzi. Niektórzy się wahali, inni improwizowali. Wtedy zwróciła się do Zawadzkiego. Jego odpowiedź padła bez wahania. Dywersja. Wykorzystanie terenu. Presja psychologiczna. Nie siła, a spryt. Kiwnęła głową z ledwo zauważalną aprobatą. Doskonale. Nauczyłeś się używać percepcji jako broni. Twarz Czarnieckiego złagodniała. Wiedział, na co patrzy, na transformację. Miesiąc po konfrontacji Zawadzki nie był już symbolem buntu. Był dowodem skuteczności jej metody. Późną nocą Sokołowska znalazła go na sali treningowej, oblanego potem, wykonującego ćwiczenia zmodyfikowane tak, by uwzględniały jego kontuzjowane ramię. Zamiast czekać na wyleczenie, zbudował systemy omijające swoje ograniczenia. Późno pracujesz, kursancie? Zapytała, wchodząc w półmrok. Tak jest, pani major. Adaptacja nie jest opcjonalna. Już nie. Obserwowała go w milczeniu, jak poruszał się sprawnie i spokojnie.
Bez zbędnej energii. Przypominał jej ojca, ale był bystrzejszy, mądrzejszy, chętny do nauki. W końcu nadszedł dzień egzaminu końcowego. Kursanci stanęli przed sześciogodzinnym testem zaprojektowanym, by złamać zarówno ciało, jak i umysł. Złożone problemy taktyczne, nałożone na fizyczne wyczerpanie. Nagłe zmiany w dowodzeniu, sprzęt psujący się w najmniej odpowiednim momencie. Rzucono na nich każdą zmienną, która mogła zmiażdżyć morale operatora. Ale tym razem nie potykali się na oślep. Adaptowali się, zmieniali dowództwo, gdy jeden z liderów zawodził, improwizowali broń, gdy pozbawiono ich sprzętu. Zamiast przeszkody czynili ze swojego otoczenia sojusznika. Szczególnie wyróżniał się zespół Zawadzkiego. Kiedy jego kontuzjowany bark spowolnił go podczas wspinaczki, bez wahania przekazał dowodzenie Jankowskiemu. Kiedy manipulacja sensoryczna wyłączyła Jankowskiego z gry, inny żołnierz przejął pałeczkę, utrzymując jedność oddziału. Klasa, która kiedyś szydziła z idei teorii, teraz poruszała się jak żywy organizm, którego umysły były ostrzejsze niż mięśnie. Na koniec, gdy stali przemoczeni potem i ubrudzeni błotem, Sokołowska zwróciła się do nich. Dzisiaj udowodniliście, że siła bez myśli jest marnotrawstwem. Adaptowaliście się pod presją, dowodziliście, gdy było trzeba i podążaliście za rozkazami, gdy wymagała tego sytuacja. Ta wiedza nie tylko uczyni was skuteczniejszymi, ona utrzyma was przy życiu. Pamiętajcie o tej lekcji, gdy wróg będzie myślał, że może was złamać. Pamiętajcie o niej, gdy wasze ciało zawiedzie, ale wasz umysł pozostanie niezłomny. Bo to właśnie on sprowadzi was do domu. Pułkownik Czarniecki wystąpił naprzód i ogłosił, że jej program szkoleniowy zostanie na stałe włączony do procesu selekcji do GROM. Byli pierwszym rocznikiem, który go ukończył, ustanawiając standard dla wszystkich kolejnych. 6 miesięcy później odbyła się ceremonia ukończenia kursu. Sokołowska stała w tłumie, cicha jak zawsze, obserwując, jak każdy z jej podopiecznych otrzymuje odznakę Orła Wojsk Specjalnych, symbol przynależności do elity. Rodziny wiwatowały, przyjaciele krzyczeli, ale ona pozostała w cieniu, zadowolona z ich sukcesu. Gdy Zawadzki wystąpił naprzód, głos Czarnieckiego poniósł się po placu. Ten człowiek wykazał się innowacyjnością taktyczną, pokorą i przywództwem wykutym w trudnościach. Osiągnął najwyższe wyniki w programie major Sokołowskiej i ustanowił nowy standard tego, co znaczy adaptować się. Pierś Zawadzkiego wypełniła duma, ale jego wzrok szukał jej w tłumie. Gdy ją odnalazł, skinął jej subtelnie głową. Gest szacunku, potwierdzenie więzi wykutej nie w dumie, lecz w bólu i transformacji.
Gdy ceremonia dobiegła końca i tłum zaczął się rozchodzić, Sokołowska próbowała wymknąć się po cichu. Ale jej kursanci mieli inne plany. Jeden po drugim, świeżo upieczeni operatorzy GROM ustawili się w szpaler wzdłuż jej drogi. Gdy przechodziła, każdy z nich oddawał jej nienaganny salut. Bez rozkazów, bez przemówień, tylko cichy, niezachwiany szacunek. Zawadzki stał na końcu linii. Jego salut był ostry, a głos pewny. Dziękuję, pani major, za nauczenie nas, że prawdziwa siła to nie dominacja, to adaptacja. Odpowiedziała salutem z formalną precyzją. Pamiętaj o tej lekcji, gdy wszystko inne zawiedzie. Ona sprowadzi cię do domu, gdy nic innego nie zdoła. Później, gdy opuszczała bazę z jednym pudełkiem rzeczy osobistych, Czarniecki zatrzymał ją na ostatnie słowo. Program przeszedł wszelkie oczekiwania. Mniejsze wskaźniki kontuzji, wyższe prognozy powodzenia misji. Zmieniłaś nie tylko ich szkolenie, ale ich przyszłość. Skinęła lekko głową. Uczenie ich to być może najważniejsza misja w moim życiu. Odjechała w stronę zachodzącego słońca, z bliznami ukrytymi pod rękawami, niosąc ciężar przeszłości, ale także satysfakcję płynącą ze świadomości, że stworzyła pokolenie, które przetrwa to, czego jej zespół nie zdołał. I podczas gdy ci młodzi operatorzy świętowali, łączyła ich jedna prawda. Wstąpili do programu, wierząc, że siła tkwi wyłącznie w mięśniach. Opuścili go, wiedząc, że prawdziwą bronią jest umysł.